Wow, wow, wow. Aha. Tak, um, chwila. Przypomnę sobie ostatnie wydarzenia. Uciekłem przed creeperem, który wybuchł, odsłaniając lawę, i wtedy zamurowałem się, aby się przed nim ochronić w bohaterski sposób. Hmm, dobra, chyba czas... Gdzie mój kilof? Miecz? Gdzie moje rzeczy? A! Gdzie? Okradli mnie? Okradli człowieka, który bunkruje się kamieniem w najmniejszej możliwej przestrzeni i chowa się przed wszystkim? No wiecie co? A! Gdzie są moje wąsy? <laughs> Nawet z wąsów nie ogolili. A! Cholera! Gdzie są moje wąsy? No... Mm, jak można na kogoś napaść, zabrać mu diamentowy miecz i ogolić go z wąsów? <clears throat> Jeszcze muszę teraz ręką kamień łupać. Wspaniale. Tak, punch, punch. E, um, nie jestem przekonany, czy to jest z pewnością to miejsce, w którym się zabunkrowałem? Wow. Wow. Las pełen latających drzew? Chyba tak. Czemu to drzewo lewituje? I czemu to drzewo lewituje? Boże, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Cholera! Człowiek... No... Nie wiem, kto mnie tu przeniósł, ale bardzo proszę, aby odstawił mnie z powrotem, bo naprawdę... Ale wysokie. Wow. Wow! To się nazywa... Coś. Nie wiem, co to jest, ale wygląda naprawdę pokaźnie. Dobra, chyba trzeba tam zejść. Byle nie spaść. Mam pewne wrażenie, że chyba spadł tu meteoryt? Może. Chyba z jakimś pozaziemskim surowcem. Skrzynia? Ta skrzynia spadła razem z meteorytem. Naprawdę. O, bardzo miło. Miałem pewne wątpliwości, kiedy ją tu zobaczyłem, ale dzięki tej tabliczce jestem teraz pewien, że spadła razem z meteorytem. Co w niej mamy? I proszę. Diamentowy kilof. Hmm.
Nie wiem, czy powinienem się zastanawiać, czy wszystko to jest w porządku. Najpierw ktoś gonił mnie z wąsów, następnie trafiam do lasu z zmutowanymi drzewami, do krateru z meteorytem, gdzie jest skrzynia z diamentowym kilofem, która wypadła z tego meteorytu i tabliczka, która to potwierdza. Chyba nie powinienem się aż tak przejmować. Diament! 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 Ja! Znalazłem diament! Tak! To jest to. Wow! Dwa diamenty. Trzy! Cztery. Tak. Czuję się spełniony. Tylko muszę stąd chyba jakoś wyjść. Wow, wow. Nie wiem, kto mnie tu przyprowadził, ale dziękuję bardzo za to, że tu mnie doprowadził. Znalazłem cztery diamenty. O tak. Broń Boże, tam nie idź. Aha, dobry żart. A tam, chyba... Broń Boże, tam nie idź. Mm. Nikt się nigdy nie słucha tabliczek. Czemu ja... Nie idź tam. A, kit! Znowu pochodnie. Ech, tradycyjnie. To nie jest diament. To tylko sprytna iluzja. Jeżeli to nie jest diament, to ja jestem dziwnym człowiekiem bez wąsów, który znalazł się w lesie. Um, może źle to określiłem. Tak czy siak, z pewnością to jest diament. No musi to być diament. Ha. O. O, o. Boże. Nie wiem czemu, ale czuję się tak, jakby ktoś mnie prowadził za rączkę do... jakbym był jakimś pionkiem w grze czy w czymś. A kto by się tym przejmował? Nie. Nie, ja tam nie chcę iść. Ja podziękuję może Państwu i może tak się zakończę. Tutaj założę sobie nową chatkę i się zapoznam ze wszystkimi przyjaciółmi i będę olewał tego, że ktoś chce mnie zabić. Czemu zawsze nikt nigdy nie ma wyboru w tym, co robi? A, kit. Y mhm. Niezbyt epicki ten portal. Naprawdę, chyba spodziewałem się czegoś większego. Jeszcze raz. Powoli.
Wow. Chyba zadziałało. Naprawdę zadziałało. Hmm. Ech, dobra. Chyba czas... Gdzie jest portal? A! Portal jednorazowy. Przepraszamy. Co? Co? Boże, dlaczego? Nie, pewnie go schowali pod spodem. A może nie. No, come on. No wiecie co? A, portal jednorazowy. Wspaniale. Przepraszamy, ale kto? Bosko. Oczywiście. No. Przynajmniej nie jest to jakieś niebezpieczne miejsce, bo potworów nie widzę. Wspaniale. Co ja niby teraz mam robić? Co ja niby... Wow. Tak, może wykąpanie się w lawie będzie dobrym pomysłem. Hmm. W tym świecie nie tracę życia. A to ci ciekawe. Sprytne. Może dlatego jakieś utrudnienia? Kto tam ich wie? A co to? Nic. Oczywiście. Hmm. Mam niejasne wrażenie, że ktoś tu był. Tak dla odmiany. Czemu wszędzie, gdzie idę, gdzie chodzę, gdzie śpiewam, gdzie skaczę, pojawiają się ludzie czy inne stwory, które budują różne rzeczy i w ogóle robią rozpustę z dużą literą T. Wygląda na to, że chyba powinienem tam zejść. Mam przynajmniej taką delikatną sugestię. Dobra, w zasadzie chyba nie mam wyboru. I już mam pełne życie. Fajnie. A to co? Kominek? Och nie! Mój kilof! Dlaczego ja go straciłem? Mm. Mój kilof? Mój kilof? Ups. Nie! I się jeszcze palę. Wspaniale! Hurray! A to są, o ile dobrze rozumiem, jakieś przejścia? Możliwe. Czemu się palę i nie tracę życia? Hmm, kto tam wie, to wszystko jest jakieś dziwne. Chyba wygląda na to, że tylko to prawe jest używane. Czy ja mam jakiś wybór? Chociaż w zasadzie... Chwila. No! Come on! Mm, czemu nie mogę wyjść? No! Czemu nie mogę wyjść? A.
No, wspaniale. Może się chociaż spalę. Albo zgaszę ogień. Równie satysfakcjonujące. Czyli trzeba cały czas iść przed siebie. Czy ja jestem w, ponownie w jakimś roleplayu, czy w czymś? O, hurra! Skrzynia z napisem zero dziewięć D S pięć A O R osiem siedem pięć S D. Hurra! Hmm, może nie powinienem jej otwierać. Może powinienem się tu zagłodzić na śmierć, gry, gryząc diamenty. Nawet nie, nie mogę ich jeść. Co za niespodzianka. dziesięć sztuk obsydianu i zapalniczka. Hmm, mam wrażenie, że ktoś tu się ze mną bawi w jakiegoś kotka i myszkę, czy creepera i szkieleta, czy pająka i latające drzewo. Kto tam ich wie? I wezmę skrzynię, może się przyda. I wezmę tabliczkę, może się przyda. Wszystko kiedyś może się przydać. Teraz mam nadzieję, że może... Teraz muszę chyba jakoś stąd wyjść. Może się tu gdzieś wkopię? Szkoda, że nie mam kilofa. Dobra, chyba nic mi nie zostaje. Idę sobie. Wracam. Spróbuję jakoś się stąd wygramolić. Spróbuję pomyśleć pozytywnie. No nie. Ach. Może tam był jakiś przycisk czy coś. O Boże. Hmm. Cały czas pod górkę. Hmm. Może to jest przycisk? Przycisk! Nie ma. Ale może powinien zostawić tu tą tabliczkę. I skrzynię. Hmm. Tam, tam, tadam, tam, tadam. Chyba mam wrażenie, że jeszcze kiedyś tu... Hmm. Czyli może miałem rację. Co tu się stało? Co tu się stało? Wow. Czemu tu zdarzyło się coś dziwnego? Hmm. Nie, ja chyba stąd sobie... Boże! Ja uciekam stąd. Naprawdę nie warto tutaj chyba zostawać. To jakieś nawiedzone miejsce. Poza tym chyba nie wygląda zbyt sympatycznie. Znajdę jakieś dobre miejsce i spróbuję złożyć jakiś ładny portal. Chyba dlatego znalazłem ten obsydian. Dobra, jak to szło?
Tak. Tak. Tak, tak, tak. Tak, tak. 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 I tak? I teraz zapalam tutaj. Ym. Chyba nie. A może to było... Tak, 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 tak. Mm, taki coś? Nie. Chyba nie. A może to było... Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. I teraz zapalamy? Ym. Nie. Chyba nie o to chodziło. A może taki? Ym, nie. Chyba nie. A może coś w tym stylu? Albo taki? Chyba już coś bardziej w ten deseń. Albo taki. Mm. Jest! Działa! Hurej! Dobra. No to... Raz kozie śmierć. I... I... Wow. Jest! Wróciłem! Żyję! Jestem na zamarzniętym jeziorze, kolejnym miejscu, o którym nie mam pojęcia. A! Okej. Chyba powinienem go tu zostawić. Może jeszcze kiedyś będę potrzebował tam pójść. A tymczasem chyba warto by było się rozejrzeć, bo wygląda na to, że spędzę w tych okolicach dosyć długą chwilę czasu. Ach.